Historia tego doktoratu honoris causa dla pana Jordi Savalla łączy się ściśle z filmem, e, francuskim filmem e, zatytułowanym Tous les matins du monde w języku francuskim, a w języku polskim to Wszystkie poranki świata. To jest historia poświęcona dwóm wybitnym gambistom, Marin Marais i Saint-Colombowi, których muzykę odtwarza się właściwie w tym filmie i ona stanowi jednego z najważniejszych bohaterów w ogóle tego filmu. Gra na violi da gamba Jordi Savall, który urodził się pierwszego sierpnia tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku w Katalonii i właściwie pierwszym jego instrumentem w momencie, kiedy rozpoczął w pięćdziesiątych latach studia muzyczne, była wiolonczela, ale wiolonczeli nie czuł się najlepiej, przerzucił się na violę da gamba i w tej chwili jest jednym z najsłynniejszych na świecie gambistów, ale to nie tylko to. Jest też wybitnym humanistą, wydał wiele takich produkcji, które, które sięgają zarówno po obraz, jak i po muzykę, jak i po słowo. To są bardzo wielkie, wybitne teksty literackie wzięte z kultury światowej, jak na przykład Cervantes, jak na przykład Erazm z Rotterdamu i Pochwała szaleństwa. Jedna z tych płyt jest poświęcona Ramon Llull, inna z kolei to są Drogi niewolnictwa, opowiedziane w zupełnie niezwykły sposób, bo to są teksty polityczne, ale też teksty takie jak Chata Wuja Toma na przykład. Do tego dochodzi muzyka, muzyka niewolników, gospels amerykańskie, więc wiele różnych elementów jest tutaj połączonych, co pokazuje w niezwykły sposób zaangażowanie w publiczne sprawy i tworzy właśnie taką wielką, nowoczesną ideę humanistyki. I z tego między innymi powodu wspólnie z panem rektorem Ryszardem Koziołkiem zdecydowaliśmy się, że wybór padnie właśnie na pana Jordi Savalla. To łączy się ściśle z Wydziałem Humanistycznym, który ma w tej chwili nową siedzibę. Chcieliśmy w wyjątkowy sposób uświetnić tę okoliczność i stąd taki właśnie wybór.